W Team Wolfa, a dzisiaj ze mną jest?
Xtr3ming, siema.
Tak, ta gra polega, żeby zabijać ludzi. Ja najbardziej zabijam właśnie Xtr3minga. Gdzie ty jesteś?
A jak myślisz, gdzie ja mogę być? Ja jestem w Czarolandii.
<gasps> Bez... No dobra. A!
Kurde, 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 mam lagi, mam lagi i to mocne, i to mocne, i to mocne.
Gin, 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 gin! Nie!
O.
Gin, gin!
Nie, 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 nie.
Zabij.
Granacik.
Nie ma, wynocha.
Kurde.
Zwykłą bronią cię zabiłam. Już wiecie, o co chodzi.
To ja użyję zwykłej, ale ulepszonej.
Ale zwykła?
I kto to będzie kozak? Co? Co?
Ja.
Kurde, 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 100, równo 100 HP. Jakim? Nie, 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 nie. Jak to kurde możliwe?
Magia, czarna magia.
Ja w to po prostu nie wierzę. Jak ona to robi?
Magia, mówię ci.
Chyba mnie naprawdę ojedziesz, wiesz? No, co ty kampisz, co? Co?
Nie kampię. Chodzę sobie po prostu.
Kampidełko jedno.
Nie, chodzę sobie po prostu jak normalny człowiek, a ty mi z bronią tu wyskakujesz.
Chodzi sobie jako normalny człowiek, a ja jestem na ciebie Nie, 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 ja się nie zgadzam na to. Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie mam ammo, nie mam ammo, nie mam ammo, gin.
<laughs> My turn. Jak? Tylko po 4 HP. A co tam? I tak lagi mam przeokrutne. No chodź, chodź.
A ja nie mam lagów.
No to masz fur. No, no, no.
Z pistoletu cię biję. Facet.
Z granata ci zabiję. Wie to.
Wow. Au.
Przeleciało cię.
Nie bij. No i spadłem przez ciebie. No widzisz, co zrobiłeś. No i przez ciebie nie mam ammo.
No. 22 hity mi zadała, a ja 3. Dedła. Udało się. Macie dowód, że ona wykorzystała na mnie 22 razy mnie trafiła.
Poczekajcie, małą przerwę będę musiała zrobić.
Z samego nie ma snajpy. Jak użyję snajpy, to ja się tak nie bawię.
Czekaj, mam przerwę taką małą na razie.
Nie można mieć przerwy podczas nagrywania. No, musiała. Musiała, po prostu musiała.
No dobra, dobra, dobra. Jak ona chce być wyciszona. Nie, drodzy widzowie, nic nie widzieliście. Nie, ja jej nie zabiłem, drodzy widzowie. Nie, ja jej nic nie zrobiłem. Tylko tyle powiem.
Ty, głupku, zabiłeś mnie!
Nie.
Nie!
Nie.
W ogóle!
No nie. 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 Ja ci nie. Ty fałszywe oskarżenia rzucasz na mnie.
To ja cię oskarżam, że mnie bijesz.
Ja cię biję. Ja cię biję, tak? Ja cię biję. Kurde, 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 kurde. O, shit, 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 shit.
Bijesz mnie. Patrz, nawet ucieka ode mnie. Boi się.
Czemu ja zawsze muszę mieć te głupie lagi? Czemu? O! Broń podstawowa i mnie zabiła. Ale nie, ja mam wytłumaczenie, ja mam lagi. Ja mam lagi, ona nie ma lagów.
<laughs>
Ja się tak nie będę bawił. Idę z moją cichą Gno! No! O! Nie, nie, nie. Co, czemu nie strzela? No, jak to kurde możliwe, że ja w ogóle nie strzelałem?
Nie ma. To nie ja nic nie zrobiłam.
Teraz taka rozkmina. Teraz taka rozkmina. Czemu Nikola zaczarowała mój komputer?
Magia.
Chodzi mi oczywiście o kogoś innego. No, nie kamp. Kurde, nie mogę się ruszać.
<laughs>
No i mi jeszcze strzeliła heada. Abu Dhabi idzie w ruch. Będzie. Coś. No, no, nie, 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 nie.
Bo co?
Nie, ja się tak nie zgadzam na takie traktowanie mnie. Ja się na to nie zgadza. I znowu lagi. Nie, no! Odczep się, kurde.
<laughs> Zabiłam cię.
Ona używa cheatów! Kurde. Jedno, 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 jedno!
<laughs> Nie no co?
Jak ja cię w ogóle nie trafiłem? Teraz to skmina.
Magia.
I czemu ja cię nie trafiłem? 4, dwójka, nie ma mnie dodania. Walka na pisto. No i jakim cudem ty mnie trafiasz? Co ja robię? Kupson wytyfy.
Nie mam ammo przez ciebie.
Chodź, ja cię znowu... Nie, ja cię znowu muszę zabić.
Bo co?
Jesteś, jesteś, jesteś. Uda mi się, uda mi się. Nie udało mi się.
Ja cię nie mogę.
Ja jej nawet nie trafiłem. No i gdzie...
Nie!
Grzanie.
Czemu mam wszędzie te same bronie?
Coś teraz skakać.
Z Michrem coś ci się stało i nic się nie słyszę, ale to nic. Więc i tak cię tu zabiję.
No to super, no to już po. Nie ma. Nie ma tepania.
<laughs>
Nie ma tepania. Ja się tak nie będę bawił następnym razem. Będziesz robić, to ja się nie bawię.
Dobra.
Aha, nie no, super. No, musiał się odbić od desek, no. No, jeszcze przegrałem. Jak to kurde możliwe?
Wygrałam! Więc tak, to był odcinek z Teen Wolfa, wygrałam, więc tak, to chyba na wszystko. No to trzymajcie się.
Żegnamy się.
Nara!
Cześć. Do następnego.